Siema, tutaj abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie kolejne petardki, kolejną nowość 2021 roku, tym razem od Piromaxa. Są to petardy Nitrox, tak jak mówiłem, Piromax, kod produktu PXP208. Zanim zaczniemy test, zapraszam Was do sklepu Fajerwerki Shop. Tam dostaniecie m.in. te petardy oraz wiele innych nowości, nie tylko. I z kodem pyrogang możecie wyrwać tam 15% zniżki. Zapraszam także na wszystkie moje TikToki, do subskrypcji i takie tam rzeczy. Dobra, no to lecimy z petardami Nitrox. Wypada je trochę omówić, kod produktu już Wam powiedziałem. W opakowaniu znajduje się 20 sztuk petard. 20 sztuk petard klasy F2, klasa druga, proszę bardzo. Za takie petardy musimy zapłacić 12-14 zł, coś w tym stylu, plus wiadomo kodzik rabatowy, jeśli będziecie zamawiać na Fajerwerki Shop. Więc no wyjdzie pewnie no tam koło dyszki, koło 11 zł, znając życie. No, petardy od Piromaxa. Piromax ogólnie na tle dzisiejszych petard wybija się dość dobrze. Zobaczymy, jak to będzie z petardami również nowymi, bo RC5 czy tam Titan Crackers, one od Piromaxa strzelają naprawdę dobrze, ale zobaczymy, jak nowość tego roku. Dobra, CO oczywiście posiadają oraz gramatura tego to 7 gram. 7 gram na 20 petard, jak łatwo policzyć, wychodzi to 0,35 grama na petardę. Tak, dobrze mówię? Tak, 0,35. Tak wygląda jedna petardka. Może przypominać wszystkie RC5, Dangery, takie rzeczy, bo jest to dokładnie na tej samej budowie robione, tylko jest mniejsza. W sensie, no jest krótsza i trochę chudsza, ale no przypomina bardzo, nie oszukujmy się, te wszystkie flagowe petardy od Piromaxa. Lącik jest dobry, dość gruby, nie jest jakoś wybitnie pogięty, raczej gasnąć nie będzie, wyglądać dość jakościowo. Różnicą od wszystkich RC5 i takich rzeczy, przepraszam, nie wiem, łamie mi się głos, mam nadzieję, że nie będę chory. Różnicą od tych wszystkich RC5, Dangerów i takich rzeczy jest to, że nie ma gipsu, jest zatyczka plastikowa. Korpus jest bardzo twardy i nie wcisnę go za nic w świecie. Jest to jakiś plusik. Mam nadzieję, że też będą mimo swojej gramatury walić tak basem jak swoje starsze wersje, czy no starsze wersje, po prostu starsze petardy od Piromaxa, bo jak na dzisiejsze czasy takie Dangery, Crashe czy tego typu petardy od Piromaxa są świetną opcją i mam nadzieję, że w 2021 roku Piromax również zaskoczył nas czymś dobrym, a nie będzie to po prostu kolejny syf tego roku, jeśli chodzi o petardy. Odpalamy. Ląd pali się dobrze, tak jak podejrzewałem. Uuu. Wybuchają dobrze. Myślę, że mogę je porównać do takich... Może Tigerów? Tych Tigerów od Jorge. To też jest nowość tego roku. Testowałem już jakieś 2 tygodnie temu. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, to zapraszam. W tym momencie pewnie wam się wyświetla karta tutaj w rogu. Strzelają podobnie do nich. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jakbym wiedział, to bym je pewnie wziął. A co jak co, zaskakująco dobrze jak na 0,35 grama. Odpalimy sobie jeszcze dwie luźno. Jest na razie ok. Będę szczery. Uuu. Dobra, podobają mi się. Jak Tigery były dobrą nowością, to to również jest dobrą nowością, jak na ten moment, moim zdaniem. Wow. Piromax musi mieć bardzo dobrą mieszanę, bo to jest niemożliwe, że aż tak dwali. Proszę bardzo, dziurka może nieduża, bo no tak luźno rzucone, ale jest dobrze. Podoba mi się to. Mam przy sobie tutaj, bo akurat wyruszyłem tego samego dnia ze wszystkimi nowościami, mam przy sobie petardy Thor. One też są nowością tego roku. Testowałem już je i są na kanale, więc jeśli chcecie je sprawdzić, no to wbijajcie na kanał. Proszę bardzo. Tu jest petarda Thor. Ona ma 0,30 grama. A to ma 0,35. I porównamy je sobie. Dobra. Pierwszy leci Thor. Żeby nie było. Thor. I teraz Nitrox. Odpal się Nitrox, no. Dobra, jeszcze raz Thora rzucam.
No fuck, czemu mój palnik nawala? Dobra, wezmę drugi palnik i spróbuję tak jedną po drugiej, żebyście sobie porównali. Bo moim zdaniem jest duża różnica między tymi petardami. Już nie mówiąc o cenie, ale to nieważne. Dobra, lecimy, pierwszy jest tor. Odblokuję palnik, mam nadzieję, że ten nie będzie nawalał. Dobra, pierwszy tor i nitrox. To był tor. To był nitrox. Są mocniejsze. Znacząco, więc znacząco, no słychać, że są mocniejsze, plus są znacząco tańsze, więc akurat o torach to nie ma co mówić. Jestem zadowolony z Piromaxa. Nie są to najmocniejsze petardy. Osobiście chętniej kupiłbym dwie paczki na przykład RC5. Co nie zmienia faktu, że te petardy nie zasługują na straszną niską ocenę. I czemu to było mocniejsze? I to sami słyszeliście raczej, że to uderzyło mocniej. Czyli są nieco niestabilne, tak podejrzewam. Ale no żadna nie wali jak pikolak. Kolejna luźno. Mocniej walą. Porównałbym je do jakichś killerów czy torów. Czy nie torów, przepraszam. Killerów czy turbo od Komety. No i do Tigerów, tak jak mówiłem, od Jorge, które też są nowością. Jak na razie bardzo, bardzo mnie zadowalają. Wiadomo, tak jak powiedziałem, chętniej kupiłbym RC5, ale no wiadomo, RC5 wydałem chyba dziewiątkę, więc nic dziwnego, że petardy, które zasługują na dziewiątkę, są dobre. <laughs> Dobra, lecimy. Nitrox pod garnuszkiem. No odpal się, proszę. Wbijamy i zobaczymy, jak poleci. Ładnie. Jak na dotychczasowe nowości, które dziś testowałem, a testowałem już trzy petardy, trzy różne petardy, można powiedzieć, no to najwyżej. A miały praktycznie najmniejszą gramaturę. Co jak co, nitroxy, bardzo zadowolony z nich jestem. Możecie śmiało je brać. Można porównać, tak jak mówiłem, do na przykład Tigerów. Choć nie wiem, szkoda, że ich nie mam, porównałbym tak od razu, ale luźno można je porównać do Tigerów.
Tylko czasem niektóre wybuchnie mocniej, ale to dobrze. No to co? Wydaję ocenę Nitroxom. Nitroxy ode mnie dostają dobrą siódemkę z plusem. Jak na nowość tego roku, bardzo fajnie walą. Stosunek jakości do ceny też jest dobry, bo wykonane są świetne, świetne, a zobaczę, gdzie to jest produkowane. W Chinach. Więc Chiny też już się bardziej starają. Jak na chińskie petardy, jakość wykonania jest bardzo dobra, launch pali się świetnie. Huk, jak na 0,35 grama, bardzo dobry. 20 sztuk za około 11 zł, jak użyjecie kodu. Jest to cena ok. Myślę, że siódemka, jak tym Tigerom dają chyba 8, no to Nitroxy na siódemkę, bo są trochę droższe. Jak najbardziej. Nitroxy, ode mnie siódemeczka. Jaka będzie wasza ocena? No to napiszcie mi w komentarzu, zapraszam do komentowania oraz zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Mam nadzieję, że już to robicie, a jeśli nie, no to bez problemu znajdziecie go na kanale. No to co? Czekam na wasze opinie. Jeśli jesteście nowi, no to subskrybujcie i zostańcie na dłużej. A ja zapraszam was do oglądania dalej maratonu, bo pamiętajcie, 14 dni po dwa materiały codziennie. Trzymajcie się i do zobaczenia już jutro w kolejnym długim materiale, nie umiem mówić, materiale, albo dzisiaj o 20 w szorcie. Trzymajcie się, cześć.